Jesteśmy nad brzegiem Jeziora Żywieckiego, niedaleko ujścia do jeziora Łękawki.
Znajdujemy się w czaszy zbiornika. Jest to teren, który ma przyjąć nadmiar wody w sytuacji, kiedy kaskada rzeki Soły przyjmuje wody opadowe czy roztopowe. Więc to miejsce sporadycznie jest pokryte wodą. Jest to tak zwana cofka, teren zalewowy zbiornika wodnego.
Tutaj pod koniec kwietnia odbywała się akcja sadzenia łąki kwietnej.
No, fantastyczny dzień. Przede wszystkim zacznę od pogody. Pogoda nam dopisała, jesteśmy szczęśliwi. Przez kilka dni przygotowywaliśmy teren, który jest za mną. Niedawno ukończyła się tutaj inwestycja związana z przedłużeniem tak zwanej ścieżki pieszo-rowerowej wokół zbiornika Jeziora Żywieckiego. No a dzisiaj w ramach wspólnej akcji z Fundacją Zaangażowani.pl, w ramach ogólnopolskiej akcji Polska Kwitnie, podejmujemy się trudu wysiania kwietnej łąki na tym obszarze, który mieści się w czaszy zbiornika wodnego Jezioro Żywieckie.
Jakie kwiaty będą? No, zrobiliśmy mieszankę właśnie z większą ilością kwiatów też jednorocznych. Generalnie wszystkie są miododajne i tak, żeby efekt był, bo tam jest gro wieloletnich, no ale wieloletnie będą w następnych latach, a chcieliśmy, żeby też efekt w pierwszym roku był widoczny. Także w pierwszym roku zakwitnie na błękitno czarnuszka siewna, zakwitnie na żółto len złoty, zakwitnie mak polny i mak wątpliwy na czerwono. Następnie będziemy mieli taki pomarańczowego krokosza barwierskiego.
Z tego wyrośnie bardzo, bardzo piękna łąka z wieloma kwiatami. Jest to łąka wieloletnia, także w tym pierwszym roku będzie już kolorowo ładnie, ale w drugim roku tej łąki pokaże się troszkę więcej kwiatów. Także to już jest wieloletnia łąka. Miejmy nadzieję, że tu będzie taki naprawdę ładny, szczególna okoliczność przyrody. Piękne jest to zakończenie również drogi, ścieżki rowerowej, także takie też miejsce na wypoczynek dla mieszkańców, których dla mieszkańców będą mogli również podziwiać właśnie tą łąkę, która jest sadzona, siana właśnie przez Polskie Wody i Fundację Zaangażowani.pl.
Ja też dołożyłem, ale to będzie jakby na później, no to będzie mniszek lekarski, bo czyli te dmuchawce, latawce, wiatr, bo to jest bardzo fajna, miododajna roślina. Pierwszy pożytek dla pszczół wczesną wiosną, bo w zasadzie on kwitnie najwcześniej, ale to będzie w następnych latach i później zakwitną też i chabry, chaber łąkowy, i chaber driakiewnik, i chaber górski też, ale to będzie w następnych latach, a w tym pierwszym będzie chaber bławatek.